Cześć, witam Was, Marek. Ten vlog, który teraz nagrywam, jest jakby odpowiedzią, odpowiedzią dla Marcina. Marcin zapytał mi się, czy faktycznie chciałem być sam w celi i dlaczego. Marcinie, tak. Chciałem być sam w celi, ale to na pewno nie dlatego, że bałem się współwięźniów na przykład, bo myślę, że w twoim pytaniu można byłoby wyczuć taki, taki mały podtekst. Nie, nie. Nie bałem się współwięźniów. Zresztą, jak wam powiedziałem we którymś z vlogów, okazało się, że często więźniowie, mimo tego, że są przestępcami, yy, mają więcej zasad i zasad i takiego jakiegoś takiego honorowego postępowania niż większość na przykład hejterów, którzy wpadają na te czy inne kanały po to, żeby wylać swoją frustrację. Chciałem być sam w celi, yy, dlatego że ciężko mi było, yy, że tak powiem, znaleźć fajnego, fajnego partnera czy fajnych partnerów do wspólnego spędzenia czasu. To się zdarzało. Wspaniałego przez miesiąc prawie partnera, takiego Sławka. Cholernie, cholernie sympatyczny człowiek. Nawet mu powtarzałem, Sławek, jak to się dzieje, że musiałem trafić do aresztu, żeby poznać naprawdę wspaniałego człowieka. Miałem też takiego Gabriela, który był obywatelem już Niemiec, chociaż był Polakiem, ale od trzydziestu lat mieszkał w Niemczech. Też cholernie sympatyczny człowiek. Miałem też młodego człowieka, dwudziestopięcioletniego, który, cóż, jeżeli chodzi o wykształcenie, był człowiekiem, no, dość prymitywnym. A jednak siedziało mi się z nim dobrze. Może trudno było znaleźć temat do rozmowy, ponieważ <laughs> jego jedynym tematem do rozmowy <laughs> przez trzy tygodnie było, dlaczego nie ma tu żadnej kurwy. Więc ciężko mi byłoby znaleźć taki prawdziwy temat do rozmowy. Niemniej jednak te trzy tygodnie, które byliśmy razem pod celą, dość fajnie minęły. Ale też trafiali mi się Tak zwani prawdziwi przestępcy, bym powiedział, czyli takie osoby, które faktycznie, faktycznie z łamanie prawa urządziły sobie jakiś styl własnego życia. I tu już na przykład y, ciężko mi było przebywać z takimi osobami, ponieważ no, bez przerwy poruszał jeden temat, y, gdzie co ukraść, jak ukraść, no, czyli kwestia tych y, swoich przestępstw. A siłą rzeczy nie był to temat dla mnie specjalnie interesujący. Częstym, y, częstą przyczyną y, mojej niechęci do y, przebywania w celi z innymi skazanymi było na przykład to, że y, oni jakby nie chcieli respektować prawa do prywatności, czyli do możliwości jakiegoś spędzenia czasu według własnego widzimisię. Uwielbiam czytać książki. Tam miałem wreszcie na to czas. Natomiast nie lubię, jeżeli czytam książkę, jeżeli ktoś mi ją przerywa, przerywa zadając jakieś tam pytanie, czy próbując wciągać mnie do rozmowy, bo to mnie rozprasza. Dlatego pobyt w celi samemu miał te zalety, że lepiej być czasami samemu w celi niż z partnerami, którzy jakoś ci nie leżą. O, na przykład w Piotrkowie Trybunalskim jak byłem. Tam trafiłem pod celę, pod celą na dwóch młodych ludzi. Jeden i drugi uważali, że cały świat ma się kręcić tylko wokół nich. Byli nie do zniesienia. Byli nie do zniesienia yy, i powiem tak, yy, że właśnie przez to pobyt w Piotrkowie uważam za najgorszy. Nie to jedzenie, które było wredne i kiepskie w Piotrkowie. Właśnie to, że miałem za partnerów osoby totalnie egoistyczne, którym się wydawało, że są pępkiem świata. Dlatego też y, chciałem mieć tę możliwość przebywania w celi samemu. Po drugie, y, to jest jeszcze, jest jeszcze parę innych czynników. O, na przykład, jak jesteś sam w celi, to ją sobie gruntownie, fajnie posprzątasz i w ten czas wiesz, że masz czysto. Szczególnie jeżeli chodzi o tak zwany kącik, czyli W C. Ja należę do tego typu ludzi, że y, no, lubię, jak to mówią, usiąść na sedesie. Tym bardziej, że <laughs> ja wiem, pewno wiele osób będzie się może i z tego śmiało. Ja lubię czytać w tym miejscu. Uważam, że takie bierne siedzenie na desce jest czasem zmarnowane. No a jak usiąść na takiej desce, jak ona jest brudna, zaniedbana, yy, bo nikt nie ma ochoty jej solidnie posprzątać.
I w efekcie, mimo że areszty unikają jak ognia tego, by więzień był sam w celi, bo zawsze jest jednak ryzyko, że może y, zrobić jakiś, jakąś dziwną sytuację, na przykład samoagresji, to jednak przez pewien moment, przez no, troszeczkę ponad trzydzieści dni udała mi się taka sytuacja, ale to dzięki temu, że jestem osobą niepalącą. I nie wolno mnie posadzić, znaczy tak, byłem osobą niepalącą i niegrypsującą. W związku z powyższym, zgodnie z przepisami, jakie obowiązują, nie wolno mnie było posadzić do kogoś, kto pali lub grypsuje. Z tym, że łatwiej było ominąć kwestię tego grypsowania, bo to się zdarzało, że jednak takie osoby przebywały ze sobą w celi. Natomiast nie wolno było, i tego przestrzegano bardzo ściśle w zasadzie, posadzić kogoś, kto jest niepalący z palącym. Przestrzegali tego ściśle z prostej przyczyny. To mogło zrodzić po stronie Skarbu Państwa roszczenia odszkodowawcze i zresztą wielu więźni, więźniów, przepraszam bardzo, wielu więźniów takie roszczenia składało. Zresztą więźniowie składają wiele roszczeń. Jedne są na pewno uzasadnione, inne są wydumane, a większość tego rodzi się z faktu po prostu, że człowiek siedzi i trochę się nudzi. Myślę, Marcinie, że to wyjaśnienie Cię zadowala.